Cześć, nazywam się Kinga, jestem dietetyczką. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pesto z natki pietruszki. Będzie to przepis bardzo smaczny, bardzo szybki, a przy okazji oczywiście bardzo zdrowy. Ja jestem fanką natki pietruszki i to nie tylko dlatego, że jest smaczna, ale zawiera bardzo dużo prozdrowotnych związków, między innymi witaminę C, która jest przeciwutleniaczem i ochrania nasze, nasze komórki przed szkodliwymi czynnikami ze środowiska zewnętrznego, a ponadto świetnie sprawdzi się dla osób, które dużo czasu spędzają przed ekranem, patrząc w ekran komputera czy, czy w smartfona, ponieważ zawiera dużo karotenoidów wzmacniających wzrok. No i poza tym stanowi świetną profilaktykę chorób nowotworowych oraz chorób układu krążenia. Także mam nadzieję, że uda mi się zarazić Was moją miłością do pietruszki. Tymczasem zaczynajmy. No i teraz tak, ja mam akurat pietruszkę z natką, więc sobie odkrawam tą natkę i ją dokładnie myję. Kroję pietruszkę na drobniejsze części, jeszcze to takie, pozbywam się tych grubych łodyg, które ciężko by się blendowało. Kroję natkę pietruszki na troszeczkę drobniejsze kawałki, żeby się po prostu lepiej blendowało. Teraz będę siekała czosnek. Do przygotowania pesto oprócz natki pietruszki będziemy potrzebować oliwy z oliwek. Tutaj mam sto mililitrów, płatków drożdżowych zamiast sera twardego, miksu orzechów nerkowca i nasion słonecznika, dwóch ząbków czosnku, dwóch łyżek soku z cytryny, soli oraz pieprzu. Teraz na suchej patelni będziemy prażyć nasiona słonecznika i orzechy nerkowca. Na suchej patelni prażymy nasionka i orzeszki. Przekładam nasze nasionka i orzechy do miski. Teraz dolewamy sto mililitrów oliwy. Dodaję mniej więcej dwie łyżki soku z cytryny. No i teraz blenduję naszą masę. Na koniec dodaję płatki drożdżowe, które będą imitowały smak sera. Chciałam, żeby przepis był wegański, dlatego też nie dodawałam sera twardego, tylko właśnie użyję płatków drożdżowych. No i tak prezentuje się moje pesto. Jest dosyć intensywne. Jakbyście chcieli załagodzić trochę ten smak, to można użyć jeszcze liści szpinaku. Jeżeli zrobicie pesto z tego przepisu, to koniecznie dajcie znać, jak smakowało, napiszcie w komentarzach. I dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Hej!